Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Wiktoria i Paweł. I dzisiaj oni będą rywalizować między sobą.
Dzień dobry. Rozwalę je.
Nie rozwalaj mnie, bo ja tutaj będę wam dawać rzeczy.
A to tak, to rozwalę ją.
Dobra.
No, zobaczymy zaraz, to będzie rozwalone.
O, się okaże, się okaże, ha?
Zobaczymy, znowu bitwa na śnieżki, tak?
Bitwa na śnieżki, bitwa na... No, dobra, dobra.
Dobra, dobra. O, o.
Wygrałem.
No w sumie tak, no.
<laughs>
To <laughs> było na tyle.
Wracając! Dzisiaj zadaniem Pawła i Wiktorii będzie zbudowanie czegoś ze śniegu. Na kole fortuny wylosujemy rzecz, którą będą musieli zbudować i osoba, która lepiej ją zbuduje, dostanie tą rzecz. Macie trzy minuty na zbudowanie każdej rzeczy.
Okej.
Dobra, mam nadzieję, że takie odcinki wam się podobają. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał. Wpadajcie też na Instagramy, kanały wszystkich tu naszych byłych domowników i przyjaciół.
Wiktoria nie ma jeszcze kanału. A, niedługo będzie miała. A?
A?
Dobra, moi drodzy, zaczynamy pierwszą konkurencję. Runda pierwsza.
Jak w Tekkenie. Fight!
Jesteście nienormalni dzisiaj. Dziewczyny mają pierwszeństwo, więc ty y, kręcisz kołem fortuny.
I teraz losuję rzecz, którą będziemy lepić.
Tak.
No dobra.
Zakręć kółkiem swym, zajmij się nim.
Nie działa ci rękawiczki.
Nie działa. No weź już za ten, już nie chcę zdejmować.
Dobra, ja zakręcę. Okej. W pierwszej rundzie musicie zbudować czekoladę.
Pyszna czekolada, smaczne orzechy.
A to... Ale czek, to jest ciężkie.
Dobra.
Moi drodzy, czas. Start.
Robimy czekoladę, widzowie. To musi być duża czekolada, bo ja chcę dużą czekoladę i ja chcę czekoladę wedla. Dobra, robimy tak, tak. Ale to do dupy wygląda. Dobra, zrobimy to inaczej. Niszczymy to.
Ten śnieg się nie klei ogólnie.
Ten śnieg się po pierwsze nie klei, po drugie weź to zbuduj. Na tym śniegu się wszystko rozmywa, nie? Wygląda trochę jak schabowy. Ile czasu?
Minuta czterdzieści.
Dobra, mam plan B. Nikt nie powiedział, jak duże to musi być, nie?
No nie.
Dobra. W, E, D, E, L. Nie no, do dupy to wygląda.
Koniec? <laughs> Którą bierzesz? Nie masz dwóch.
<laughs> Dobra.
Ta czy ta?
Tą biorę, tą biorę, tą biorę, tą biorę.
To małą?
Tak.
Dobra, ostatecznie.
Ostatecznie.
Dobra.
To ja sobie buduję tutaj. Generalnie budowanie czekolady jest ciężkie, no bo to w sumie jest taka cegła duża. Ej, ale ten śnieg się nie lepi dobrze. To będzie taka duża czekolada. <laughs> Koniec. Hmm. A może z igieł zrobię paski takie, no bo czekolada ma paski takie, więc zrobię z igły. Ola nic nie mówi o tym, że nie możemy używać innych rzeczy. <laughs> To nie wygląda jak czekolada. Nie da się inaczej zbudować czekolady. Seba, czy to wygląda jak czekolada?
Mam być szczery czy miły?
Miłe.
Tak, tak.
No dobra, to już nic lepszego nie zrobię. Tak prezentuje się moja przepyszna czekolada. Mam nadzieję, że widzowie, jak patrzycie na nią, macie ochotę ją zjeść.
Okej, czas się skończył, przyszedł czas na ocenianie.
Aha.
Zobaczymy, kto z was dostanie dzisiaj czekoladę.
Tam była...
Dobra, zobaczmy yy, Wiktorii czekoladę. Nie no, tutaj widać dokładnie, że tutaj zobacz, o, są tabliczki czekolady.
Nie no, to wygląda... Wiesz co to, wiesz jak to wygląda? Jak stary telefon komórkowy.
Jak
Ty, ty, Halo?
Ale nie ma ekranu.
Wiktoria przegrała? Dobra, dzięki, nara.
Dobra, to idźmy teraz zobaczyć, czy Paweł wygrał.
Zobaczymy, co tam zadzwoni. No i gdzie jest ta czekolada?
No stój, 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 bo w nią nadepniesz, to jest czekolada.
Aha, ja myślałam, że to jest.
To też jest...
To był prototyp, a tu jest wersja finalna. Finalna wersja.
Ale twoja spoko też wygląda, no.
Powiem tak, mój też wygląda jak telefon.
Halo?
Moja osobista decyzja jest taka, że bardziej podoba mi się czekolada
Dun, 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 dun.
Wiktorii! Nikt nie powiedział, że nie można używać dodatków, które są tutaj
Cieszę się.
No właśnie.
w naturze wokół nas.
Teraz będę to wiedział.
Z racji tego, że ty wygrałaś, to teraz możesz sobie wybrać, jaką czekoladę chcesz. Chcesz jaką cokolwiek chcesz.
A mogę taką dużą milkę? Dobra, tak chcę dużą milkę.
Ja taką chciałem!
Dużą milkę. Podzielę się.
Fajnie.
Ale ze mną też?
Też się podzielę, tak.
No i git, to idziemy.
I z Stefem też się podzielę.
Okej, jesteśmy już na czekoladach i jaką byś chciała?
Powiedziałam, że wezmę dużą czekoladę, żebyśmy wszyscy się najedli.
A może weźmiesz taką moją ulubioną?
A jaka jest twoja ulubiona?
Wiesz, jak na nią spojrzysz, to będziesz wiedziała, która jest moja ulubiona.
Teraz jestem trochę zagubiona. Uwielbiamy...
Jakby jeżeli tego nie wiesz, to koniec z naszą przyjaźnią.
Nie! To ja nie wybieram.
No ale Wiktoria, to jest czekolada, która, którą ci oferowałam nieraz.
Nie, ale... Bubble biała. Bubble białą. Nie, to myśmy nie tą jedły.
To jest ta!
Nie, myśmy, ale myśmy inną jadły.
To jest ta! Ale to jest ta!
To jest ta?
Ona jest pyszna. Nie zdałaś testu przyjaciółki.
Nie wiem. Nie mów mi tak!
Mm-mm. A-a.
Nie! Zdałam.
<laughs> Też.
A jaką lubicie czekoladę?
To jest pyszna.
Dobra.
O, to zjemy sobie zaraz.
No. Mamy dużą czekoladę, więc bierzemy.
Idziemy do kasy. Idziemy jeść od razu. Od razu.
Od razu, tak o.
Proszę bardzo, otwieramy?
Tak, od razu.
Tak?
Czy od razu jedzone?
Jadłaś ją kiedyś?
Wydaje mi się, że jadłam, tylko rzeczywiście opakowanie jest zmienione, ale uwielbiam czekoladę z ciasteczkami, więc...
Dobra. Masz.
Mmm. Dobra.
Mmm. Top.
Mega dobra czekolada.
Lećcie dalej oglądać. A my jemy całą czekoladę.
Aha, a my zajadamy.
Teraz ty, mój drogi, możesz wylosować, co będziecie budować. Grę.
Aha.
Jakąkolwiek grę sobie chcecie, możecie zbudować.
Okej.
Okej, czyli jest jakby dowolność.
Tak, no zróbmy tak, że jest po prostu dowolność, a nie, że musicie oboje na przykład planszową czy coś.
Okay.
Czas, start.
To i tak jest zdechła choinka, którą ktoś podrzucił, także pozwolę sobie wyrwać. Robimy boisko. Tak o, to jest nasze boisko. Tu jest brameczka.
Chyba zrobiłam.
Cyk.
Wow, trzyma się!
Aha. Dobra, tu jest piłka. Dobra, i tu jest ziomek, który gra w tą piłkę. Tu jest bramkarz, który to broni. I gotowe.
To wszystko?
Wszystko. Myślę, że git. Nie ma co więcej robić.
No.
Ja nie gram w gry komputerowe, więc muszę zbudować jakąś planszówkę. Nie wiem jeszcze jaką, więc zacznę od zbudowania planszy. <laughs> Mamy planszę. O, czekaj, Cluedo jakieś nowe jest. Tylko jak, jak wyglądało Cluedo? Czekaj, zrobimy tutaj C, L, E, U. <laughs> Za małe. No nie widać tego tutaj, jak piszę. No jak ja mam zbudować taką grę? Ej, to jest ciężkie. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. To będą pionki. I teraz jakieś pola trzeba byłoby na... zrobić. Ale z czego zrobić pola? Znowu z tego? Bez sensu. Dobra, zrobię tak i zrobię ten napis Cluedo. Cluedo. No nie widać. Ile zostało czasu?
dziewiętnaście sekund.
Kurwa.
Sekundy.
<laughs> Tata!
Czy możemy od razu przejść do mojej budowli, bo się boję, że ten śnieg ją zniszczy? No właśnie.
Wow!
Mhm. Dobra, idźmy do Pawła. Ja też widziałam, bo ja to nagrywałam. I jestem pod wrażeniem. Nie widziałam twojej, więc nie wiem, co ty zbudowałaś.
Wow. <laughs> Możemy do niej nie podchodzić.
<laughs>
Gratulacje, Paweł.
Dziękuję, dziękuję. Nie no, ja chciałbym zobaczyć,
Wygrałeś.
E, wytłumacz, o co chodzi wszystkim.
ale... Uwaga, uwaga. To jest boisko. Tu jest bramka. Tu jest piłka. Tu jest bramkarz. Tu jest piłkarz. I robisz piłka, bramka, gol.
Wow!
Ha!
Ale zajebiście to zrobiłeś, mega.
Dobrze, co? Ogólnie mieliśmy lepiej ze śniegu, a to jest więcej rzeczy z patyków, ale jest
Niech pan.
Ale piłka jest ze śniegu, to jest najważniejsze.
śniegu.
I jest zrobione w śniegu.
Aha.
Wiktorcia, idź zobaczyć twoją budowlę. To nie wygląda trochę jak Chińczyk? W sensie, że są cztery pola.
Tak, o to chodziło. Na początku miał być, to jest napis Cluedo, ale nie widać.
Okej, i nie? Jak tu jest Cluedo, to...
<laughs> Dobra.
To przegrałaś.
Nie, to jest Chińczyk.
A, Chińczyk?
Czyli i tak, o! I wtedy on ma... Dobra, jest super.
Ej, teraz wygląda jak Chińczyk!
Ej, teraz wygląda jak Chińczyk, serio.
No bo tak było, tylko śniegu po prostu bardzo dużo napruszyło i zrobił się taki dziwny mazgaj na tym, nie rozumiem jak.
Nie wiem jak to...
A, okej, okej, dobra, dobra.
Okej.
Wybieram w tej rundzie Pawła. Mimo wszystko wydaje mi się, że on zbudował troszkę lepiej. Nie było tam dużo śniegu, ale no jest to...
Ale kreatywnie.
Boisko jest zrobione ze śniegu, nie?
Ja mogę teoretycznie zdecydować.
Tak, możesz interpretować jak chcesz. Czy chcesz na przykład FIFA, czy chcesz piłkarzyka, czy chcesz piłkę, czy chcesz
Piłkarzyki.
Ej, piłkarzyki fajne.
na przykład po prostu piłkę do grania. Też możesz, wiesz.
Nie, ja bym chciał piłkarzyki, ale nie takie duże, pełnowymiarowe, tylko takie małe na stół, że możemy sobie je położyć i faktycznie pograć. Takie piłkarzyki.
Okej, spoko.
Fajne.
No to idziemy po piłkarzyki.
Tak będę grał.
Ze mną.
Aha, z tobą.
Tak.
A cię pokonam.
Idziemy po piłkarzyki. Jeśli będą.
Zobaczymy. Mamy nadzieję, że Smyk ma taki asortyment. Paczka, chodźcie. Rozdzielamy się. Szukamy piłkarzyków.
Trzy, cztery, już.
Trzy, cztery, już.
A few moments later.
Znalazłeś?
Nie?
Okej, bo ja znalazłam na sklepie Lidla. Są takie i masz yy, piłkarzyki, bilard i coś jeszcze.
Okej. To zamówimy?
Możemy zamówić, kosztuje stówkę, zobaczcie.
Okej. To tak zróbmy.
Tak to wygląda. Jest coś takiego? I macie gry stołowe z drewna i kosztuje to stówkę tylko. To zamówimy i wtedy po prostu e, pokażemy na naszych Instagramach, więc wbijajcie na nasze Instagramy.
To też pokażę na moim Instagramie, jak złożę.
Chcesz kupić? Ej, a mogę ja złożyć?
No, śliczny jest. Właśnie ja chcę sobie złożyć.
To zresztą razem.
Złożyłeś mi bonsaja. Jak...
Ja jestem tak zajarana ostatnio Lego, ja bym chciała kupić, to kupmy dwa i damy komuś na prezent.
No właśnie nie ma, to jest jedyna.
To zobaczmy, co jest.
Dobra, to my sobie weźmiemy, zobaczycie na naszych Instagramach, a tymczasem przechodzimy do...
Kolejnego losowania.
do kolejnej bitwy śnieżnej.
Dobrze. Wiktoria, wylosuj jeszcze raz.
Dobra, no.
Skarpetki.
Takie ciepłe teraz by mi się przydały.
No, to prawda, przy takiej pogodzie, serio.
Ja mam pomysł fajny na to.
No dobra, moi drodzy, trzy minuty, czas start.
Teraz tak, widzowie, my zrobimy skarpetki trzy D. To będzie taka skarpetka jakby taki fanart skarpetki. Patrz, tu będzie skarpetka. O, jest skarpeta. Obawiam się, że ten śnieg się trochę mało lepi, ale postaram się w nim zrobić dziurę.
A, ten śnieg się nie lepi. Dobra, to jest plan, plan B, plan B. Spokojnie. Trzeba mieć zawsze plan B i plan C. Tak, dobra, to jest jedna skarpeta.
A i dwie będą? No muszą być dwie, no bo tak to jest.
Tak, będą dwie. Tylko ty patrzysz tyłem na nie jak coś, nie? A u mnie jest front tej skarpety. Dobra, git.
Już?
Tak, gotowe. Tylko od tej strony musisz na nie spojrzeć sobie.
Okej. To jak będziemy oceniać, to wtedy spojrzymy.
Okej.
No dobra, musimy zabudować skiety, widzowie. Skarpetka wygląda tak o, nie? Możemy zrobić taką skarpetkę. O. Tak o. Ale możemy też iść o krok dalej i zrobić obok skarpetkę taką stojącą. I taką zrobimy, bo mam tyle czasu, więc zrobię. Ale on się w ogóle nie klei, ale mi zimno w kolana. Ulepimy tak o, żeby była trochę dłuższa. <laughs> Skulka, nie skarpeta. No nie, no czemu to się nie, nie robi takie długie? Chcę taką długą część zrobić. A się robi kulka cały czas. Nie, ten śnieg jest do... Za przeproszeniem. To będzie dół od skarpetki i to będzie teraz ta góra od skarpetki. I trzeba to jakoś połączyć. Tak o. To wygląda bardziej jak but. O, i teraz będziemy rzeźbić w śniegu. Bo to będzie taki, taka buto skarpetka. Tadant!
Wiktorcia, przedstaw nam twoją skarpetkę. Nie wiesz, gdzie masz skarpetki.
Ja zrobiłam dwie tutaj, tak zrobiłam prototyp, tak żeby można było zobaczyć widok z góry. A tu zrobiłam taką trzy D.
trzy D.
trzy D, żeby było
Okej.
Okej.
wiadomo. Wygląda troszeczkę jak but, ale to dlatego, że to jest taka super masywna, taka ciepła skarpeta.
Okej. Ale jakaś kokardka jest z tyłu, widzę, tak?
O, jest zwężana. Tak.
A, okej, okej, dobra.
Tak, to jest kokardka.
Ona opowiada o tym, jakby teraz startowała jakiś startup i chciała dofinansowanie od Oli na zaprojektowanie tych skarpet i wypuszczenie ich do sklepów.
Bo to jest tak naprawdę skarpeta yy, grzewcza. Zakładasz ją i ona jest podgrzewana i jest ci ciepło w stopy.
Inkładki V dwa.
In skarpet.
A można podnieść ten prototyp, ten taki trzy D?
Ten można, ten można.
Ale
Ha.
Aha.
zobacz, ta kokardka jest tutaj i ta kokardka też jest tutaj.
No.
Wszystko przemyślane, widzowie, nie?
Przemyślane, no. Oj, trochę się posypało.
Tak, bo to nie jest...
Pokaż. A nie wytrzymały ten prototyp. No ale ja go tylko chwyciłem!
Wiesz, ile ja serca włożyłam w zbudowanie jej?
Ja go chwyciłem tylko!
Widziałam, że go zgniotłeś.
<laughs> Powinieneś być teraz dyskwalifikowany.
Dyskwalifikacja.
Ale zobaczmy, czy tobie lepiej poszło.
Zapraszam, zapraszam, bo ja tutaj zrobiłem porządną rzecz, tak? Takie coś, co się nie rozwali tak szybko. Dobrze, dobrze, zapraszam, tylko tu, to, trzeba kółko zrobić i od tej strony spojrzeć.
Okej.
Tego nie powinno być. O. To są skarpety Bucci.
One wyglądają trochę jak statki, tak szczerze mówiąc.
Bucci.
Trochę tak.
To są skarpety, w których możesz pływać. To są funkcje ciepło pływające. Nakładasz je, jest w nich ciepło, są wodoodporne i możesz w nich jeszcze pływać, bo są kształtu płetwy.
Okej.
Wyglądają jak takie trapery na śnieg.
No, trochę tak. Ogólnie bardziej podoba mi się budowla Wiktorii. Szczerze, bardziej to wygląda jak skarpeta. Pawła skarpety wyglądają jak buty.
No.
Albo jak promy.
Świetnie ci poszło, Paweł.
Więc gratulacje, Wiktoria.
Dzięki, tobie również.
Masz dwa punkty, Paweł ma tylko jeden.
Dziękuję. Aha.
Ja uważam, że też powinnaś wygrać ze względu na to, że popsułem twój prototyp przez przypadek.
Dobrze, przechodzimy do kolejnej rundy.
Znaczy idziemy po skarpetki.
A, bez kitu!
Aha.
Aha.
Idziemy po skarpetki.
Tak, bo jest mi zimno w stópki.
Wcale nie będziemy szli kupować po Lepieniu.
Nie.
Nie.
Nie, nie.
Nie, idziemy teraz.
Lubię takie jeździć w tą stronę.
Tak, my jedziemy w tą i z powrotem do sklepu.
Tak, no.
Ciepłe skarpety, tak?
Ciepłe skarpety, bardzo ciepłe.
Idziemy do H M u.
Tak.
Zobaczyć, czy się uda takie znaleźć jeszcze. W sumie już zaraz będzie kolekcja letnia.
Nie no, są. No ale przecież to jest dopiero luty, to jak to ma już skarpetek nie być? Zimowych? Muszą być. Idziemy po ciepłe skarpetki.
One są mega ciepłe i takie, takie milusie.
No, ej, gadałyśmy kiedyś, byłyśmy jakiś czas temu w sklepie i mówiłam ci o nich, no, że muszę sobie kupić, więc fajnie.
Tak? I no, a ja sobie kupiłam wtedy. To za duże, to mniejsze i kupujemy te. One są takie mega ciepłe i mega milusie.
Fajnie, będziemy mieć matching skarpetki.
Tak, proszę bardzo, skarpetki dla ciebie.
Dziękuję bardzo. Fajnie, to sobie założę.
One na stopy, nie do twarzy.
Ale no one są takie milusie, takie no, fajne, dotknij je. Są czadowe.
Mmm.
Też takie mam.
Fajne.
No, nie?
Mam takie nosić?
Nie, wolę jak nie nosisz skarpet.
Dobra, nara. <laughs>
Dobra, lećcie dalej oglądać e, rywalizację. Runda numer cztery.
Przedostatnia!
Dobrze, to teraz Paweł, możesz zakręcić. Roślina!
Roślina.
Drzewo!
I teraz jest taka zasada, że jako ten badyl tego drzewa nie można używać badyla drzewa. Jako liście możecie używać igły, ale jakby sam ten pień musi być e, ze śniegu.
Ze śniegu. Okej, git.
I może być trzy D, może być dwa D, jak chcecie.
Dobra, dobra, dobra.
Czas, uwaga, moi drodzy, start!
Dobra, widzę, chodźcie, zapraszam, zapraszam, zapraszam. Robimy łodygę, nie za dużą, bo to będzie drzewko bonsai. Jest trochę krzywe takie, o, jak drzew...
Bonsai ma krzywe, nie?
No wiem właśnie, celowo robię. Ej, ale tak w sumie myślę, widzowie, ja to robię trzy D, to to wygląda tandetnie. A jakbym to zrobił na płasko? Tak, to robimy to na płasko. No czekaj, tu zrobimy. Tu, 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 tu. Tu jest nasze podłoże. Tu sobie rośnie nasze drzewko bonsai i ono jest takie krzywe. Teraz tutaj jest czubek tego drzewka bonsai. Tu jest dodatkowa gałązka i tu jest dodatkowa gałązka. Sypiemy to tutaj. I teraz jeszcze tutaj zrobimy donicę. Cyk, cyk. O, i celowo zgarniemy aż do gleby, żeby było widać, że to jest donica. Ile czasu?
E, sześć sekund.
Dobra, mam. Uważam, że moje drzewko jest naprawdę dobre.
Teraz zrobimy tak, musimy zrobić pień. O, i teraz do tego powbijamy sobie na samą górę takie o. O. Kuźwa, co jest? Najgorsze jest to, że wieje i to mi zaraz to wszystko jakby zlatuje. Muszę wziąć takie mniejsze gałązki, żeby te gałązki były takie cieńsze. Ty no, to jest zarąbiste drzewko. Ja się boję, że to się rozwali. Kur... Przepraszam. Może ja nie będę już kombinować. Widać, że jest to drzewko. Nie wiem, jaki to jest kwiatek, nie wiem, jakie to jest drzewko. To jest nowy gatunek. Dobra, jest super. Bardzo mi się podoba.
Sprawdźmy, jak wygląda roślinka Wiktorii.
To jest y, palma hinduaska.
Palma hinduaska?
Tak.
Coś jeszcze nie powiesz?
Charakteryzuje się ona grubym pniem i u góry, jak to palma y, ma w zwyczaju, wystają takie właśnie oto y, piękne i urodziwe y, gałęzie, które z czasem będą rozrastały się jeszcze bardziej, tworząc taką dużą, okazałą palmę.
Piękna palma. Możemy przyjść zobaczyć roślinkę Pawła.
Więc moi kochani, tu jest donica, tu jest gałąź i tu są jakby te, to jest drzewko bonsai. Jak tak spojrzysz od tej strony,
Aha, ok.
Spokojnie.
Po prostu zwaliła mnie z nóg.
To wygląda jak ten kaktus. Tylko jedno w głowie mam.
Mi to przypomina tą y, roślinę taką, co ma tą okrągłą główkę, co je muchy.
Szczerze? Nie wiem, co zrobić. A! Serio chcecie walczyć? Kamień papier nożyce?
Jak nie możesz zdecydować? Ciupaga.
Wygrałaś!
Wygrałaś.
Dobra, to idziemy po jakąś kwiaciora.
O, kwiaciora!
Czy po palmę, czy po yy, kaktusa?
Tak, po tą palmę <laughs> idziemy. Po...
Ty co?
No, daję palmę.
Palmę to tobie odbiła.
Jedziemy.
Przyszliśmy po roślinkę do Wiktorii.
Zostaję w waszej ocenie, ale według mnie to wygląda jak to, co Wiktoria zbudowała.
Nie, bo mój miał gruby pień.
No właśnie.
Muszę znaleźć taką, która nie będzie trująca dla kotów. Bo moje koty lubią gryźć rośliny i zanim kupię jakąkolwiek roślinę, muszę sprawdzić, czy nie jest trująca. Ej, co to jest?
Kwiat kosztuje tysiąc dwieście złotych.
Tak, to właśnie to jest ten kwiat, który...
Żartowałam. Nie, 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 nie. Wiktoria, wiesz co? To, to wygląda jak to, co ty zbudowałaś. I kosztuje y, dwanaście złotych.
Nie, to tak nie wygląda. To znajdźmy coś pomiędzy. To jest tyle pięknych kwiatów.
Jest naprawdę, ja jestem w szoku, ile jest pięknych. My z Pawłem znaleźliśmy chyba z dziesięć do naszego domu.
No. I w sumie ta jest taka całkiem fajna. Jest taka ładna, kolorowa i będzie ładnie wyglądała.
Wygląda jak to, co zbudowałaś mniej więcej.
Bardzo ładnie. To bierzemy tą.
Idziemy tam, idziemy do kasy i kupujemy.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Ostatnia runda, w której możecie coś zgarnąć. I teraz ja wam wykręcę. Moi drodzy, musicie zbudować jak najlepiej perfum. Są przeróżne kształty butelek, na przykład obcasy, są kwiatuszki,
Hej.
Dobra, nie mów więcej, nie mów więcej.
kwadraciaki.
Dobra, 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 let's go.
Czas start.
Dobra widzowie, teraz tak, ja mam chyba z trzy albo cztery perfumy z odcinków. E, dlatego stwierdziłem, że wybuduję damski perfum. Nie wiem szczerze mówiąc, czy to jest perfum, który przepasuje Oli, czy będzie dla kogoś na prezent, ale wiem, że widziałem taki perfum i ty o tym powiedziałeś, dlatego powiedziałem cicho. Chciałem zbudować obcas.
No to bardzo miło, że o mnie pomyślałeś.
Tak, bo jakby ja nie potrzebuję perfumu akurat.
No to prawda, ty masz bardzo dużo.
Staram się go zbudować jak najlepiej. Jest obcas sobie. Najlepiej było znaleźć kamień, ale w śniegu nie znajdziemy kamienia. Brudny śnieg z jakiegoś auta, tu auto przed chwilą jechało. Zrobimy taki dziubek. O, kumasz, że to perfum i że tu się go psika.
Okej.
I to tyle, no co, no nic więcej nie wykombinuję, nie?
Ale wiadomo, o jaki perfum chodzi.
Chyba wiadomo.
Idziemy zobaczyć, jak Wiktoria sobie radzi.
Tak jest.
Perfum to ja bym chciała, bo ja lubię perfumy, lubię ładnie pachnieć, więc musimy zbudować super perfum. Zrobię najpierw taki kształt. Ten kształt mi się kojarzy, ja wiem, że on do końca tak nie wygląda, ale jest taki przybliżony do mojego ulubionego e, perfumu z Lancome. Ej, no, tu jest jakiś taki zrąbany śnieg. Ej, ale złe miejsce sobie wybrałam. To będzie flakonik. I teraz trzeba zrobić ten taki psikacz. Automizer, czy jak to się nazywało? Tylko z czego by to zrobić? Dzyndzelek z tego drzewka weźmiemy. Nie, no to nie <laughs> wygląda jak perfum. Ja jestem beznadziejna w to lepienie ze śniegu. Nie, no nie wiem, jak to inaczej ulepić. Dobra, jeszcze raz zrobię. Może chodź tu, tu chodź. Hop. Jeszcze raz lepimy. Dzyndzelek zrobimy z... Może z tego?
O. I to jest psik, psik. Nic innego nie zrobię już. Nie mam pomysłu. Na pewno jest lepszy niż tamta pierwsza <laughs> wersja.
Dobrze, Wiktoria, przedstaw nam swój perfum.
Nie no, tutaj jak widać buteleczka dużej pojemności, sto mililitrów.
Okej, na koszta mnie naciągasz, okej, okej.
<laughs> Nie, dobra, to może być trzydziestka, tylko po prostu tak, żeby było widać.
<laughs>
Ja pierwsze co jak przyszedłem, to pomyślałem, jest taki perfum, taki ciała kobiety.
I tak.
I to mi przypominało to, nie wiem czemu na początku.
I tutaj to u góry, to wystające, to jest, tak, to jest psikacz i zdjęłam zawleczkę, żeby można było poczuć zapach, jak wchodzi się, żeby było widać od razu, czuć od razu, że, że
To jest od psikania. A, okej. Czuć, że
Jakiś
jest
jest
pies tu chyba był niedawno i srał.
To taka nowa moda z tymi zapachami.
A.
<laughs> Ale można go podnieść. Widzicie?
Oj, można się psiknąć.
Tak. Psik, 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 psik. On jest unisex, więc będzie pasować zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. <laughs>
Okej.
To ja zapraszam teraz do mojego perfumu.
Fajnie.
Możesz swój zabrać ze sobą. Więc tak. Mój perfum to jest perfum obcas. I jak możecie zauważyć, jest obcas, tam jest dziura oczywiście, widać to nie na wylot.
Tak.
U góry jest psikacz. Psi, psi.
A można go podnieść?
Nie można, ponieważ jest za ciężki, bo to jest największa butelka jaka była, ale za to można zrobić tak. Możesz podejść? Psi, psi. A?
Wydaje mi się, że Paweł jest bardziej taki kreatywny, mimo wszystko, tak.
Tak, jest cięższy, bo ma taką nietypową bryłę.
Więc...
I udało mi się zrobić dziurę na wylot. To był fart w ogóle, nie?
No.
W tym śniegu.
E, więc w tej rundzie wygrywa Paweł. I teraz pojedziemy kupić perfum.
Gratulacje.
Jesteśmy już pod Douglasem i kup...
Nie, nie, nie.
A...
Przyjechaliśmy do Douglasu narobić hałasu.
Więc jesteśmy pod Douglasem i idziemy kupić obcas.
Tak jest, obcas.
Dobrze, idziemy.
O, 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 o. Good girl. A jest bad girl, bo ty jesteś bad girl.
Kupujesz damski perfum?
No ja kupuję dla Oli. Ten jest ładny. Czarny pachnie tobą.
No bo taki mam.
A, no to bierzemy ten.
Ej, nie kosztują nic.
No to jest za darmo, bierzemy.
Ej, nie, ten kosztuje... Chodź tu.
Ej, ale ten mniejszy jest taki smooth.
Nie no, muszę wziąć ten, ten większy.
Jak chcesz, bo to jest dla ciebie.
No to możemy wziąć ten większy. Będzie leżał kolejny rok i czekał na swoją kolej, ale weźmy go. Dziękuję bardzo. Dobra, kochani, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Też dziękuję bardzo.
<laughs> No, wpadajcie na nasze Instagramy i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!